Żeby nie było głupich pytań. E, Koszykówka, zerwałem więzadła, e, co tam było? No, ostatnie trzy sekundy, przegrywamy jednym punktem, oczywiście ja biorę wszystko na siebie. E, Wbiegam, dwutakt, e, faulowany, oczywiście piłka wpada, jeszcze osobisty, potem karetka, reanimacja. <laughs> Szanowni Państwo, kabaret łowcy kropka b, witamy Państwa bardzo serdecznie, mam nadzieję, że będziemy się cudownie bawić. Ach, uwielbiam góry. Ojejku, ta dzika natura, dzika przyroda. Tylko ja i Nordic Walking. <laughs> Ojej. Uwielbiam, naprawdę. Jestem w stanie zmierzyć kilometry szlaków. Raz szlak mnie trafił. <laughs> Hej, Conchita.
Hej. Bartosz.
Bartosz, Bartosz. Z kim masz pokój?
Yy, statkiem.
Masz pokój ze statkiem. To i może u mnie rzuciłbyś kotwicę.
Standardowy program z lekkimi modyfikacjami regionalno-okazjonalnymi.
Tak, specjalnie pod Żuławy mamy tutaj dwa żarty przygotowane, ale nie będziemy je zdradzać.
Ale masakra.
No to jest, mamy masakrę, jeśli chodzi o to. Nie no, gramy tu pierwszy raz, będziemy chcieli się pokazać po prostu jak najlepszej strony, z jak najlepszej strony i żebyśmy się wszyscy, zarówno my, jak i przybyła publiczność bawiła wyśmienicie.
Ja jestem z Nowego Stawu. Wiesz, jak jest nowy staw po angielsku? Nie, nie wiesz. A ja wiem.
Ja.
New Staff. No, bo nowy staw to moc, bo nowy staw to przyszłość. Wiesz, jak jest moc i przyszłość po angielsku?
Jak?
Power future! Zejdź mi z oczu, nie chcę cię, o Jezus.
Lubimy muzykę, mogę ci powiedzieć w tajemnicy, że każdy z nas ma słuchawki.
W busie y, słuchaliśmy Stana Borysa Jaskółkę i śpiewaliśmy Jaskółka, ty... Znam szczerze, że jedynie na wyspach byłem w knajpie po kościele <laughs> zrobionej, natomiast pierwszy raz gram chyba w takim miejscu, czy nie? Gramy?
Chyba tak.
Tak, pierwszy raz gramy.
Pierwszy raz, pierwszy raz, także ciekawe, powiemy, będziemy więcej mogli powiedzieć po.
Czekamy na pioruny.
W kościele pierwszy raz, pierwszy. Wcześniej nas po prostu nie chcieli wpuścić.
Ja...
Pierwszy raz po prostu się udało wejść.
Tak, bo ja ogólnie, w, w, do, jeśli chodzi do kościoła, to samo zapłon od razu z takim.
Kolegi! Co, nie zajarzyli?
No malutko zajarzyłem, prawie nic. W ogóle. No widzisz, a, a w Malborku zajarzyli. Gdzie? W Malborku. Malborku? Słyszałeś kiedyś o Malborku?
Co to, co to jest coś w Malborku?
Taka wioska obok Nowego Stawu.
Stary stronę założył. Jeszcze co ty to masz z kreszu? A spokojnie, to my na ciebie kiedyś dostaniemy dotację z P F R O.
Mam stary portfel, wymienić muszę go. Zdejzelowany, pieniądze gubię w nim. Ale mam pomysł. On będzie biegł do sklepu. Za rogiem do do sklepu będzie biegł. Za rogiem do Przepraszam, czy jest tu jakiś portfel?
Nie ma portfeli tu, bo to jest rybny sklep.
Nie ma portfeli tu, bo to jest rybny sklep. Nie ma portfeli tu, bo to jest rybny sklep.
Pozdrawiamy Was bardzo serdecznie. Dziękujemy, że możemy u Was gościć i co? Macie tutaj niezły nowy staw.
Wy, telewizjo regionalna, internetowa.
Wejdźcie na naszego Facebooka i lajkujcie nas. Łowcy kropka b.
Tak.
T V Regionalna dwadzieścia cztery kropka P L, T V Malbork, T V Sztum, T V Nowy Dwór. Co my tu kręcimy?